Realizujemy halę o powierzchni 3000 m2 w formule hybrydowej, czyli słupy żelbetowe z konstrukcją stalową dachu i obudową z płyt warstwowych. Również w realizacji są sieci zewnętrzne, jak i wewnętrzne wraz z zagospodarowaniem terenu.
Firma Eko-tech rozpoczyna inwestycję budowlaną polegającą na budowie hali produkcyjno-magazynowej. Tą inwestycję będzie prowadziła firma Ocmer, która została w drodze przetargu wybrana. Mam nadzieję i tą nadzieję rzeczywiście tutaj pokładam na ręce prezesa, że inwestycja będzie prowadzona w odpowiedni sposób.
Dołożymy wszelki starań, żeby po prostu ten obiekt był w jak najlepszej formie, jak najlepszej jakości przekazany Państwu w terminie, który umówiliśmy się, że Państwo mogą po prostu produkować i magazynować swoje towary. Życzę Państwu powodzenia w tym nowym obiekcie i mam nadzieję, że po prostu to będzie pierwsze z wielu, które będziemy dla Państwa jeszcze budować.
Po odhumusowaniu całego terenu przyszłej budowy przystąpiliśmy do robót ziemnych, czyli wykopy pod stopy fundamentowe. W część hali tutaj w osi pierwszej już powstały pierwsze stopy i przystępujemy do robót ziemnych, kolejnych robót ziemnych z obsypywaniem stóp fundamentowych. Kolejną czynnością będzie wykonanie stabilizacji, tak aby powstała platforma pod przyszłą posadzkę hali.